No hej, trochę czasu minęło od naszego ostatniego spotkania, prawda? Patrząc na to, co widzicie teraz 2-3 miesiące temu. A dzisiaj zrobię sobie taki mały powrót do przyszłości i zobaczymy, co ja tam sobie oglądałem. Znaczy, co tam ja pół roku temu nagrywałem. Dobra, już. Moje pierwsze odcinki z BFDI Sketch? Może nie. Jak chcecie, to sobie powiedzieć. O, no a tak wam opowiem. Jak tuż po BFDI Sketch pojawił się mapping. No i całkiem, jak widzę, wam się spodobał. No i jak już kiedyś mówiłem, otworzyłem drugi kanał Perski Quartz HD Mapping. Więc szybko wbijajcie i zostawiajcie suba, oglądajcie nową serię Kaisera Nowy Porządek Świata. No a tymczasem przejdźmy do tego, co ja kiedyś nagrywałem. A dzisiaj zacznijmy od mojego pierwszego komentarii. Chociaż mi wyszło tak 2 na 10. Dobra. Dobra, ale czego się nie robi dla subskrypcji? Dobrze, jesteście gotowi? Nigdy nie będziecie. Ale i tak lecimy.
I witam na najlepszym kanale na platformie YouTube.
Ale ja wtedy dużo się jąkałem, ale no po prostu byłem taki, że na siłę próbowałem udawać innych. Jak tu profcia. Zaraz, może... Dobra, no a ponieważ skoro jeszcze tu jesteśmy i zanim zanurzymy się w to szambo, bo jakie niedawno produkowałam. Jak to niedawno? 4 miesiące temu. Dobra, nieważne. Co by tu... A, no tak. To BFDI Sketch. Po wyświetleniach sądzę, że wam by było to wszystko jedno. To byłby taki zapychacz. Więc może ta seria w nowym roku wróci, ale pod inną nazwą. I zmienię je we wszystkich odcinkach. Dobra. Już lecimy dalej.
I będziemy się zajmować szkicami, czy Robloxem, czy co tam jeszcze wam przyjdzie do głowy.
<laughs> Tym.
Tym, jak to się nazywało? Tą tabliczką
Ale kanałem Moja Niesamowita Historia. Czyli, jakby to powiedzieć, spadkobierca świętej pamięci prawdziwych historii.
Dobra, już coś porządnie zanurzyliśmy, bo to dopiero 30 sekund z 14-minutowego koszmaru z powodu tego, że dobrze nagrywać. Też go lubię. To są wszystkie komentarze. Hello from the other side. Wiecie co? Może przejdziemy do innego filmu, bo to było takie 12. Dobra, już jesteśmy. Teraz muszę się podnieść.
Witam na kanale. Nazywam się Maksymilian
<laughs>
i dzisiaj skomentuję
No a to zaraz. Witajcie na kanale Maksyniku. W dzisiejszym odcinku będę mówił o tym, czego brakuje w polskim mappingu. Zaczynamy. Wiecie co? Nie chce mi się nagrać tego odcinka, więc może teraz skończymy. Ty, ty, ty. A nie, jeszcze. Ty, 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 ty. Dobra, jeszcze raz. Ty, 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 ty.